Jeszcze nakręcę Wam krótki filmik, jak dbać o tą bazylię, jak uszczykiwać, jak podlewać i zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o podlewanie, bazylia lubi wilgotną glebę, ale tak jak mówiłem, nie możecie zrobić, żeby była mokra, więc muszą być dziury w doniczce. I najlepiej podlewać w ten sposób, że lejemy do podstawki i ona sobie będzie ciągnęła, czyli jak najbliżej korzeni. Jeżeli będziecie tutaj wlewać, to tak, żeby nie po liściach. To jest dosyć ważne. Tak jak mówię, tutaj jeszcze wrócę do tego fachowo mówiąc uszczykiwania, czyli pamiętajcie, te dwa liście zostawiamy. O, tu już nam puszcza nowego, a uszczykujemy zaraz nad tymi dwoma i te później to, co żeśmy uszczyknęli, o widzicie, nad liście puści nam korzenie. To już jest w innym filmiku. W każdym bądź razie te uszczykiwanie też daje to, że bazylia nam się rozrasta, więc nawet jeżeli nie chcecie rozsadzać, a chcecie, żeby po prostu mieć tej bazylii dużo, a używacie jej do kuchni, do potraw, no to i tak uszczykujemy te wierzchołki i je używamy do naszych potraw, a bazylia nam dalej rośnie. Tak, żeby po prostu nie od spodu, bo wtedy no, nie będziemy mieli tej bazylii cały czas, tylko będzie na tyle, ile urwiemy. Więc żeby pamiętać, bazylię rwie się od góry. No i tak jak mówiłem wcześniej, gleba no uniwersalna, trzeba uważać, bo te uniwersalne gleby teraz sprzedawane w sklepach no są różnej jakości, więc ja podłoże do wysiewu albo ziemia do ziół jest też, nie wiem jak cenowo, ponieważ nie mogłem jej znaleźć, ale podejrzewam, że jest droższa, więc te podłoże do wysiewu jest idealne, bo w cenie ziemi uniwersalnej, a jest dobrze przepuszczalne i w ogóle pulchne, no nadaje się, fajnie mi się bazylia czy czosnek w tej ziemi szybko bardzo rozwija, więc to by było tyle. Ja to sadzę w zimie, więc tutaj jest w ogóle inna bajka, bo na wiosnę inaczej, wiadomo, te rośliny się zachowują, w zimie ciężej je uzyskać, ale jak widzicie, z powodzeniem tej bazylii trochę mam, więc tutaj też w zimie możemy zacząć tą bazylię hodować.
Tak jak mówię, jeżeli kupicie w sklepie, musicie się liczyć z tym, że część Wam uschnie z tej kupionej, dlatego warto od razu zobaczyć, jeżeli te dolne liście, które są na samym dole, już usychają, wtedy ustrzyknąć i rozsadzić, nie czekając aż uschnie cała roślinka, bo przynajmniej nam te wierzchołki możemy zakorzenić, a jeżeli one nam zaczną usychać, no to już tego nie odratujemy. Więc taką przyniesioną ze sklepu bazylię najlepiej od razu posegregować, zobaczyć, które liście już są słabsze na dole i od razu ustrzyknąć i zrobić sadzonki, bo później one nam po prostu uschną i nic z tego nie będzie. No tyle na temat bazylii. Jeżeli będziecie mieli pytania, po prostu w komentarzach i postaram się odpowiedzieć zgodnie z moją wiedzą oczywiście, tak? No to życzę powodzenia. Warto jeszcze podlewać naszą bazylię różnymi naturalnymi nawozami. W innym filmiku pokazuję, jak zrobić prawidłowo nawóz ze skorupek jajek i tym podlewam, więc ta bazylia tak dosyć fajnie wygląda, też polecam. Lub wkopać w ziemię kawałek skórki banana, ewentualnie też nakręcę może filmik, jak ze skórek banana zrobić płyn, czyli płynny nawóz.